Elo, elo, tak nasz miejski, miejski świat. Tak to nasz kochany miejski świat. Tak nasza czarna białostocka jest właśnie, tak o tym jest rapowane. Jest ciągle zawsze rapowaniami, rapowanych. Zawsze tak będę rapował naszego miasta. Pięknych mego, tak miejsce, miejsce nasze, klimaty, miejsce naszej okolicy. Czarne białostockie nasze klimaty miejskie, miejski klimat nasze. Ścieżki, tak nasz chodnik, ścieżki tak, taki jest, tak piękne porobione są. Tak ścieżki w naszym mieście jest, tak jest park, piękny park, mamy swój park, tak jak inne miasta mają swój park. Czarno-białostocki nasz park, nasze okolice, nasze ulice, nasze miasto, tak właśnie, o tym jest nasz wers, nasz wers rapuje, non stop zawsze tak rapuje, zawsze rapuje, non stop tak hip-hopuje, hip-hopuje zawsze tak rymy i rapem, hip-hopem zawsze czarne białostockie, werset flow, słuchaj tego klimatu, nawijam, dobry wers, siema nasze miasto, tak jest, wschodzi słońce z rana, po szóstej widniało, po, do przodu czas było po szóstej, znaczy się teraz jest po szóstej, po piątej, będzie trzecia rano, widniało, po trzeciej będzie słońce wchodziło, promienie i słoneczko na niebie, całe świat, całe niebo, nasza miejscowość Czarnej Białostockiej ogrzewa, słoneczko piękne, słoneczko nasz klimatem, klimat, właśnie o tym siema, rapuje non stop, siema przekazem, posłuchaj przekazu, przekaz zawsze takty, takty, rymy, refren tak, rapuję, zawsze będę tak rapował naszemu Bogu pisał się ten dekalogu, zawsze życie całe, piękne chwile, uśmiecham się, chłopak radosny, wesoły, nie smucę się, słuchaj tego, tej nuty w kółko, gdzie chcesz, słuchaj sobie w domu, słuchaj, w samochodzie, wszędzie, gdzie chcesz, słuchaj, to tak kozacki wers, kozacki rap, od czarna kochanej naszej czarnej białostockiej zawsze tak robię nuty, numery zawsze podnoszę poprzeczkę, jest największej rymów ciągle, więcej skillsów i więcej tego traku. Rapuję chłopaku, rapuję, nawijam wers, rapuję. Zawsze taki wers. Słuchaj chłopaka naszej kochanej okolicy, tak właśnie słuchaj. Słuchaj czarny białostocki wers, czarno-białostocki rap, hip-hop zawsze przesłuchaj. Słuchaj, słuchaj nasz kochane klimaty, tereny nasze, ścieżki.
Tak naszego miasta, zobacz, o tym będzie wers, właśnie tak jest, dobry wers, wciąż tak zawsze jest, dobrego wersu, rapem, hip-hop, podkłady na YouTube, swój podkład zrobić, razem z D J-ami album, albumy i epki podziemia, czarne białostockie nasze klimaty, piękne i jest, tak jest, witaminy to owoce, to są truskawki, gruszki, są jabłka, pomidory i jest, tak to jest, warzywa i warzywa wszystkie smaczne są, dobre w organizmie dają, więcej tak, witaminy C, woda dobra, zdrowa wody źródlanej i jest cisowianka woda, jest w wodzie. Tak to jest woda z truskawką, jest. Gazowanej wody już nie piję i coli są trochę wypiłem, już nie piję, znaczy przedtem piłem więcej wody, piłem więcej, jak najwięcej przedtem. Tak to był napój gazowany cola, teraz napój jest, na, jest woda z truskawką napój, truskawka tak czerwona i truskawki i jest napój. Napój z truskawką tak tej wody, woda, tak napoje tamte inne już nie piję. I nie piję, zawsze w sercu prawda, nie kłamstwo nigdy, nie plotki nigdy, nie zawsze swojego życia robię hip-hop wers, robię non-stop rap, robię życia wers swojego. Nie obchodzi mnie tamto, nic nie obchodzi, nie wnikam. Popatrz, rap chłopaka naszej czarny, białostocki chłopaczyna Mariusz, tak buri, buraczek czerwony. Zawsze o tym kawałki, zawsze tak rapuję, nawijam, rapuję zawsze, nawijam dobry kawałek, nawijam wersów stale, stale. Rapuję, stale hip-hopuję, stale. Piękny tak nasze pociągi jeżdżą mamy w Czarnej Białostockiej, pociągi jeżdżą na szynach, tak jak jest pociąg. Tak, to jest pociąg, jest taki na. Jest wagoniki i wagonikami doczepiony szynobus jest, jest więcej, tak pociągów jak najwięcej trasy, gdzie potrzeba, żeby ludzie pojechali, tak, ludzie jeżdżą do Białegostoku, ludzie dla was wszystkich, rap, hip-hop, tak, rap, hip-hop, czarne białostockie ludziom wszystkim, na wers, rapuję non-stop, siema dobry wers, siema rapuję ciągle, ciągle, stale, zawsze tak rapuję, hip-hopuję stale, stale non-stop, rap, zwrotki, hip-hop, opera, trio, akordeonowe, zawsze dobry wers. Dobry wers, podziemny wers miejskiego klimatu, nielegalu, nielegala. Nawijam dobry track, dobry rymy, dobry rap.
Nawijam wersów stale, nawijam ciema takty. Takty zawsze rapujemy, rapujemy, hip-hopujemy, rymujemy, tak jest, tak jak jest na, jak pociąg. Jest taki, wagoniki są i jest taka, taki, taka to jest prezent. Tak to właśnie, tak prezenty są. To popatrz ludzie kochani, wszyscy są prezenty, taki jest pociąg, to dają, tak, to kupują taki, i tak ktoś się bawią w domu. Jest pociąg, jest na szynach taka kolejka, to pociąg. Popatrz, bawią się. Tak to pociąg jak tego, popatrz jak jest rodzina, rodzina i są w niej. Właśnie e, to jest dzieci, dzieci są i tak ma, i kupuje, tak to prezent, tak serca to skarb najważniejsza, rodzina jest najważniejsza, bo to pociąg taki na szyna kupuje i, i pojeździ po domu. Pociąg to jest taki jak jeździ na szynach. To jest jeździ, gdzie jest przejazd, jest tak przejazdu, jest kasa tak otwarta, gdzie ludzie kupują bilety i jeżdżą kilometry. Do, jak pracują, to praca jest w Białymstoku albo gdzieś dalej, dalej więcej pracują, wiesz, że jest skarb, rodzina. Będę o tym składał wersy, będę o tym wciąż rapował. Wersy ciągle nawijane o rodzinie, o ty i wersów, wersów dla rodziny, wersów tak. Chłopak przy dziewczynie, tak ją ma. Chłopak dziewczynę. Chcieli być razem w związku, chcieli. Są w związku tyle, tak tej miłości, razem połączeni, tak rap hip-hop. O tej miłości. O zwrotki, zwrotki tak, zwrotki non stop. Siema, posłuchaj chłopaka, posłuchaj rymów chłopaka. Jestem tak, takty, rymy składam życia, nasze wersów. Wersów takty, rymy rapować, rapować, ciągle rapuję. Rapować tak nasze czarne białostockie miejscowości rapuję. Hip-hopuję, rapować, ciągle są rapowane flow, rymy rapowane, hip-hopowych, zawsze tak jest. Nawijam prezent, to jest skarb, to jest czarne białostockie, nasze życie, piękne tak, naszego Boga życie. Tak kocham i właśnie z siebie daję wersy czarne białostockim wszystkim, dla nas czarne białostockim mieszkańcom, nasz hip-hop rap, dla Boga wers, na, Bog, na, na Boga, Pismo Święte dekalogu, hip-hop wers, wersy hip-hopowe są rapowe, ich rapują się, rapowane zawsze, ciągle siema, rapuje, hip-hopuje, zawsze tak z naszym Bogu, tak Pismo Święte dekalogu, nasz rapuje serca, rap wers, o tym ciągle jest gra.
Nawijam wers, rapuję, non stop jest. Kawałki ciągle są, rapuję, wciąż nie non stop ją. Siema, rapuję, hip-hopuję nasze czarne białostockie i chłopak, dziewczęca. Miłość ze sobą poczuli, chcą być ze sobą razem w związku, poczuli miłość ta, tą jedyną, tak, dla prawdziwej tej miłości, tak, wers prawdziwy. Składam wers jedyny, tak najważniejszy, prawdziwa, tak jedynej miłości, tak, tak to jest. My wszyscy, tak mieszkańcom Czarnej Białostockiej, wszyscy my, mieszkańcy Czarnej Białostockiej, miłość jedyna od zawsze prawdziwą jest. Tak kiedy o naszego Boga Pismo Świętego, Dekalogu, tak właśnie o tym. Siema rapuje, siema rymy rapowane, flow, zawsze jest tak, rymy zawsze rapowe, e, rapowych, hip-hopowych, zawsze wciąż rapować, wciąż rapować i rapowane, non-stop rymy. Tak hip-hopem zwrotki, rapem też wszystkich. Jestem mojej mam Doroty tata Henryka wujka Sesnego, la Marysi, la wujka Ziemowita, la cioci Hance i tak właśnie rodzinie naszej wszystkim tak rapuję. Miejskiego klimatu, klimat naszy, Czarna Białostocka, klimat o tym tak. Zwroty non stop się ma więcej. Zwrotów tak rapują się rapowanych. Rymy, zawsze o tym się ma. Rapuję wciąż, rapuję ją. Na rapową nutę wciąż rapuję. Nawijam zawsze wers, rapuję. Na zwroty, rapuję i nawijam ją. Siema tak kochanej czarnej białostockiej, tak rap, rap, siema czarnej białostockiej, elo siema. Ema struna, te gitary, zawsze tak będę. Mówił o kochanym mieście, mówię rap, hip-hop, zwrotki, mówię siema, mówione. One są rapowych, hip-hopowych, tak gadam na numerach, gadam, rapuję, nawika, rapuję wciąż, rapuję zawsze, rapowanych nawijek wciąż, zawsze jele, więcej wciąż, zawsze dobry przekaz, tak, nawijam wciąż, nawijam werset zawsze ją, siema werset, siema, hip-hop zawsze. Rapuję wciąż, siema tak i wiem, i wiem, co jest sklep, gdzie rowery sprzedają. Tak to właśnie są rowery, żeby pojeździć, to jest relaks. Relaks to jest dla zdrowia, zdrowie bardzo ważne, najważniejsze. Posłuchaj, nie ma alkoholu, nigdy w życiu nie będzie, nie chcę i nie będzie nigdy wcale, nie chcę klnąć, nigdy wcale już nie chcę, nie chcę już nigdy wcale się lać, nigdy już nie chciałem i nie chcę, nie będę, nie leję się, nie klnę, nie kłamstwo, nigdy w życiu nie, nie kłamstwo, nie, tylko prawda w życiu zaczyna werset rap, zwrotki tak naszemu Bogu całe nasze życie.
Pisał się dekalogu, zawsze o tym numer rapuję, rapuję, non stop rapuję, nawijam rapowany skills, skillsy siema, ema, siema, skillsy wciąż, zawsze tak nawika, nawice, rymy skillsami, rymów hip-hopowych, hip-hopowych rymy, zwrotki rapowych, dobry wers, dobry wers jest wciąż, na bitach dobry wers. Na numery, zawsze tak jest serca chłopakiem, serca zawsze tak o tym, rapuję, nawijam i rapuję wciąż, rapuję na traku zawsze tak yo, siema dobry wers, dobry rap. Na tym traku jestem wciąż, na rapową nutę zawsze takty, bity, kawałki, rymy flow, rymy yo, beat i kawałek, bity i flow, na tych rymach zawsze tak jest yo. Na tych rymach posłuchaj flow, posłuchaj jak składam wciąż je rymuję. Na bitach siema daję flow, na bitach rymy zawsze tak siema yo. Na bitach siema flow, daję numer i jest tak, stąd nasze numery są, stąd czarne białostockie numery, numerami tak rapowych, hip-hopowych. Słuchaj wciąż, bo słuchaj jak nawijam, przepraszam, jakiś kaszel złapał mnie, posłuchajcie tego numeru, słuchajcie, nawijam zawsze, tak się rymuje, sekundy zawsze tak składa się flow, na tych rymach flow, na rymach zawsze, siema dobry rap, siema dobry rymy, siema rapuję, nawijam wciąż, na rapową nutę wciąż. To jest jak jeździ pociąg, to jest komunikacja miejska, pociągiem jeżdżasz, gdzie ludzie chcą, jadą za swoimi sprawami. Posłuchajcie o tym flow, nawijam zawsze, na rymach zawsze flow i jest tak rymy, zawsze tak będę o tym hip-hopowo rymował dla rodziny swojej, o mojej mamie, Dorocie, tacie Henryku, wujku Sestym, o Marysi, o wujku Ziutku, cioci Hance, o Krzysztofie, o naszej rodzinie. Tak to nasze rzemiosło, rymy składane w rzemiośle, zajęcia flow, praca, zajęcie życiówka wciąż. Na tych rymach serca zawsze rapuję, o tym hip-hop pasji to jest zainteresowania flow. Na zainteresowanie ludzie, ludzie mają zainteresowanie jest gotowanie, kucharstwo, kwiaciarstwo, układanie kwiatów, róże czerwone są na różne imieniny, urodziny, na wesela, tak organizatorzy, tak organizują, tak to kwiaty są kupywane, są kwiaciarnie robione i róże rosną w ogródku. Tak jest ogrodnictwo, jest pasja, jest zajawka i pasji tak jak rap, hip-hop składany, tak jak jest catering, robi jedzenia i na weselach przywożą różne jedzenia. Tak to właśnie wesele jest. Potem są oczepiny, zagrało disco polo. Tak właśnie w sercu muza leci, nuty wciąż, zawsze opera, tiokornowy jam i rap, hip-hop, wszystko tak z pasji, zainteresowanie jest, jest hotelarstwo, są hotele, tak są różne pięciogwiazdkowych hotelów, gdzie tak są, jest różne, tak mm, różne są i ludzie różne mają pasję, różne zajawki się interesują. Właśnie o tym nawijam róż, dla wszystkich ludzi, wszystkim wam nawijam. Tak Czarno Białostockie wszystkim rap, hip-hop, zwrotki numer. Nawijam i rap, nawijam i flow. Nawijam, rapuję, wszystko tak hotelarstwo z pasji jest. W maszynie szycia różne rzeczy, torebki dla kobiet jest zainteresowane pasje, ciuchy, bluzy z kapturami, spodnie wycieruchowe. Tak ludzie, są sklepy, są na rynkach, przywożą bardzo fajne wszystkie rzeczy. O tym tak rapuję, składam. Mamy w Czarnej Białostockiej nasz rynek. Tak jest, tak w Czarnej Białostockiej hip-hop i rymy naszego rynku. Tak ludzie przyjeżdżają i sprzedają różne rzeczy, tak są bluzy z kapturami, spodnie wycieruchowe, ciuchy, jest ser biały, witaminy, biały serek do zjedzenia, zjeść, posolony solą jest i truskawki, i są cukrem truskawki, tak ludzie na wiosnę będą, albo lato potem już będą sprzedawane. Posłuchaj, dobre, dobre do są owoce, witaminy, jest wafle, są gofry, wafle i jest bity, to jest śmietana do zjedzenia, bity, a to śmietanę robią producenci i dają do sklepów. Śmietanę do jedzenia, są lody, wafelki, lody różne na lato, zjeść witaminy. Są wszystkie i lody to są, są zimne i ciepłe lody. Suche i tak to właśnie produkuje, jest, jest na ciepłe, to jest pory roku ciepłe, ciepłych pory roku, tak to nasze kochane wiosny mamy już razem z nami jest. Wiosna piękna i do lata, lato razem z nami, tak jak śpiewał Skaner, lato w Kołobrzegu.
Tak to było lato w Kołobrzegu, a teraz mamy wiosnę, potem lato, tak ciepłe klimaty, długie dni i długie noce są. Właśnie tak jest nasz hip-hop rap, składane rymy, wersów ciągle stąd nawijam dobre rymy wciąż w produktach, co są nasze kochane polskie rzeczy do jedzenia na, je, na obiad i śniadanie. Wszystko smaczne zjeść do jedzenia. Są i lizaki kolorowe i tak smaczne są. Jest paluszki do jedzenia na potem jedzenie, jest mięso na śniadanie, obiad i kolację i produkty polskie nasze, jest sól, cukier, są tak witaminy, bez żadnych przypraw. Są i tak witaminy są dla organizmu tak smaczne, wciąż wszystko piękne, smaczne i tak właśnie się o tym rapuje, hip-hopuje, czarne białostockie rymy, wokal, na rymy składam, wciąż je składam, rymy rapuję, na wersecie wciąż rapuję i nawijam rymy, składam rap, hip-hop w wersecie, na tych rymach wciąż nawijam rymy rapu, hip-hopu, tak czarnej białostockiej, naszej okolicy miejscowości tak się rapuje, są rapowanymi hip-hopowymi. Słuchaj, składam rap i rymy, rap hip-hop składane rymy rapowych, ciągle rapuję, hip-hopuję, tak składam zwrotki składane siema, wszystkich zwrotki mieszkańcom Czarnej Białostockiej, nasze e, miejscowości rap, hip-hop, zawsze jest disco polo pera, jest disco polo pera, trio kordenowe jest, jak było, tak, był taki film, Krokodyla daj mi luby, e, tak to mówiła, mm, tak to mówiła w tym filmie była dziewczyna do chłopaka, to było, to było, to było z Fredrego. Tak to właśnie, tak to jest sztuka, piękna sztuka, jak opera, trio kordeno sztuki, tak filmy i z muzyką, klimaty naszego pokolenia młodości, piękne zawsze filmy, kochane, wszystkie filmy i muzykę w sercu je nosimy, życia wers, filmy kochane, o, zawsze wszystko fajne, życia, chwile, momenty, rap, hip-hop się robi, robiony, robionymi zawsze, tak rapuje, hip-hopuje dla naszego Boga, Pisma Świętego, Dekalogu. Tak, rap, zwrotki składam, rymy rapuję, zwrotki się rymują, są rymowane, rapowych, hip-hopowych.